U mnie co druga klatka to jest jakiś dealer albo jest narkoman, który, który prawda, mm, no śpią tam na klatkach. Idę do pracy, wstaję następnego dnia rano i to samo mam. No pracuję na rzeźni. No zawsze, no zawsze, od zawsze. No nie wiem, trzynastu lat. Zacząłem pracować, jak miałem ile? siedemnaście lat? No musiałem iść do pracy, musiałem od razu sobie załatwić szkołę, gdzie, no gdzie będzie, gdzie, gdzie będzie jakiś dochód, prawda?
Muzyka jest odreagowaniem.
No w pewnym stopniu tak.
Odreagowaniem czego?
Tej frustracji całej. Na, na monotonność tego, te, tego życia, prawda?
A czy muzyka twoim zdaniem jest czymś, co leczy zło?
Myślę, że tak, na pewno. Bo no, na osiedlu zajmuję się zawijaniem no, tych małolatów, co żeby sobie pokrzyczeli mm, do mikrofonu. Mówią na mnie M C Hammer, naprawdę, się śmieją ze mnie cały czas, ale ja, ja, ja. <laughs> To jest, wiesz, to jest, to jest słodkie. Ja ich bardzo zajebiście. Do brata, do kumpla, nie wiem, mogą przyjść zawsze. Muzyka jest potężną bronią. Że no jeżeli tam z piętnastu dwóch to podłapie i będzie chciało sobie w końcu kupił komputer, czy może mają komputer, czy nie mam pojęcia, bo różne są sytuacje. I, i to, to jest mój taki mały wkład. Tylko to mogę zrobić, bo tylko na tym się znam.